Korona miała być zwieńczeniem władzy, symbolem siły i ciągłości państwa. Dla tego króla stała się jednak ciężarem, który każdego dnia ciągnął go coraz bliżej upadku. Gdy obejmował tron, Polska była już zmęczona kryzysami, sporami i niekończącymi się ambicjami elit. Z zewnątrz królestwo wciąż wyglądało stabilnie, lecz pod tą powierzchnią narastało napięcie, które w każdej chwili mogło eksplodować. Władca szybko zrozumiał, że nie dziedziczy potęgi, lecz problem, którego nikt przed nim nie potrafił rozwiązać. Każda decyzja, nawet najdrobniejsza, wywoływała sprzeciw. Reformy uznawano za zagrożenie, kompromisy za słabość, a próby wzmocnienia władzy królewskiej za zamach na wolność możnych. Król znalazł się w sytuacji, w której nie istniało dobre wyjście. Jeśli działał stanowczo, oskarżano go o tyranię. Jeśli szukał porozumienia, uznawano go za władcę, którego można bezkarnie ignorować. Korona, zamiast dawać mu przewagę, wystawiała go na ataki z każdej strony. Dwór, który miał być centrum władzy, stał się miejscem napięcia i nieufności. Król widział, jak zmieniają się twarze ludzi, którzy jeszcze niedawno zapewniali go o lojalności. Słowa były uprzejme, gesty pełne szacunku, ale w spojrzeniach kryła się kalkulacja. Każdy oceniał, jak długo jeszcze warto stać po stronie monarchy. Tron przestawał być osią, wokół której kręci się państwo. Stawał się przeszkodą, którą należało ominąć albo usunąć. Najbardziej niepokojące było poczucie izolacji. Król był obecny na wszystkich naradach, podpisywał dokumenty, przyjmował posłów, a mimo to czuł się coraz bardziej samotny. Decyzje zapadały poza nim, w wąskich kręgach możnych, którzy nie czuli już potrzeby konsultowania się z koroną. Władca miał tytuł i odpowiedzialność, ale coraz mniej realnej kontroli. To była władza pozorna, a taka władza jest najbardziej niebezpieczna dla tego, kto ją sprawuje. Skarbiec nie dawał wsparcia. Brak pieniędzy oznaczał brak narzędzi. Nie można było przekonać niezdecydowanych, nie można było nagrodzić wiernych, nie można było szybko reagować na kryzysy. Król wiedział, że w epoce, w której siła często decydowała o racji, pusty skarbiec był wyrokiem. Bez zaplecza finansowego korona traciła swój ciężar polityczny, a władca stawał się zakładnikiem cudzych interesów. Zagranica obserwowała to wszystko z rosnącym zainteresowaniem. Obce dwory wysyłały uważnych posłów, którzy nie tyle słuchali oficjalnych deklaracji, ile czytali między wierszami. Dostrzegali słabość tronu, brak jedności elit, chaos decyzyjny. Każda wewnętrzna kłótnia była dla nich sygnałem, że Polska może wkrótce stać się polem gry silniejszych. Król zdawał sobie sprawę, że jeśli sytuacja się nie zmieni, jego upadek może pociągnąć za sobą coś znacznie gorszego niż utrata korony. Lud nie rozumiał szczegółów politycznych intryg, ale wyczuwał niepewność. Na targach mówiło się o nowych podatkach, o możnych, którzy bogacą się kosztem kraju, o królu, który nie panuje.
Plotki rosły szybciej niż strach, a strach był zawsze paliwem dla chaosu. Król wiedział, że jeśli straci resztki autorytetu w oczach zwykłych ludzi, sytuacja stanie się nieodwracalna. Państwo bez zaufania poddanych jest tylko konstrukcją z papieru. Najtrudniejsza była świadomość, że niemal wszyscy oczekują jego porażki. Jedni liczyli na jego upadek, bo otwierał drogę do władzy. Inni, bo usprawiedliwiał ich własną bierność. Jeszcze inni, bo chaos dawał im przestrzeń do realizacji prywatnych ambicji. Król stał samotnie pośrodku tego układu, z koroną, która nie chroniła, lecz przyciągała ciosy. W tych okolicznościach władca musiał zadać sobie pytanie, którego żaden król nie chce zadawać. Czy korona jest jeszcze narzędziem władzy, czy już tylko pułapką? Odpowiedź była bolesna. Tron, na którym zasiadał, stał się potrzaskiem. A im dłużej trwał bezczynnie, tym mocniej zaciskały się jego szczęki. To był moment, w którym historia zaczynała zmierzać ku próbie ostatecznej, próbie, w której król musiał zdecydować, czy pozwoli się zmiażdżyć, czy spróbuje wyrwać się z pułapki, nawet jeśli oznaczało to grę o wszystko. Moment, w którym król zrozumiał, że jest sam, nie nadszedł nagle. Nie był to jeden gest ani jedno słowo, lecz suma drobnych sygnałów, które złożyły się w niepokojącą całość. Najpierw zauważył, że na naradach coraz częściej zapada cisza po jego wypowiedziach. Potem, że propozycje, które jeszcze niedawno spotykały się z dyskusją, teraz przechodzą bez echa. A w końcu dostrzegł coś najgorszego, decyzje zaczęły zapadać gdzie indziej. Bez niego. Jakby król był już tylko formalnością. Możni, którzy tworzyli kręgosłup władzy, przestali działać wspólnie. Każdy ciągnął w swoją stronę, budując własne zaplecze, własne sojusze i własne zabezpieczenia na przyszłość. Jedni chcieli większej autonomii, inni myśleli o zmianie władcy, jeszcze inni przygotowywali się na otwarty konflikt. Choć ich cele były różne, łączyło ich jedno przekonanie: obecny król nie jest już potrzebny. A może nawet jest przeszkodą. Duchowieństwo, które tradycyjnie bywało filarem stabilności, również zaczęło się dystansować. Oficjalnie nawoływano do spokoju i jedności, ale w praktyce wielu hierarchów prowadziło własne rozmowy z możnymi. Szukano zabezpieczeń, gwarancji, obietnic na czas po ewentualnym upadku monarchy. Król widział, że nawet ci, którzy powinni stać ponad politycznymi sporami, zaczynają kalkulować, po której stronie lepiej się znaleźć. Najboleśniejsze było jednak to, że sprzeciw wobec niego nie miał jednego przywódcy. Nie było jednego wroga, którego można było wskazać palcem. To była presja rozlana, wszechobecna. Jednego dnia buntownikiem okazywał się magnat, który jeszcze wczoraj przysięgał wierność. Drugiego dnia duchowny, który publicznie głosił lojalność, a prywatnie podważał sens dalszych rządów króla. Władca zrozumiał, że walczy nie z opozycją, lecz z nastrojem. Dwór przestał być bezpiecznym miejscem.
Każda rozmowa mogła zostać powtórzona, każde słowo użyte przeciwko niemu. Król zaczął ważyć zdania, skracać wypowiedzi, unikać zbyt otwartych deklaracji. Nie dlatego, że bał się prawdy, lecz dlatego, że wiedział, jak łatwo można ją zniekształcić. Władza w takich warunkach była jak chodzenie po cienkim lodzie, jeden krok za daleko mógł oznaczać katastrofę. Zagranica szybko wyczuła tę słabość. Posłowie obcych państw nie kryli już swojej pewności siebie. Ich pytania stawały się coraz bardziej bezpośrednie, a sugestie coraz mniej subtelne. Interesowali się nie tylko polityką, lecz osobą króla, jak długo utrzyma się na tronie, kto mógłby go zastąpić, jakie frakcje mają największe szanse. Dla nich nie był już władcą, lecz elementem układu, który można było wkrótce przestawić. Król znalazł się w sytuacji paradoksalnej. Każda grupa miała wobec niego inne żądania, często sprzeczne. Jedni chcieli jego ustępstw, inni jego ustąpienia. Jedni domagali się silniejszej władzy, inni jej ograniczenia. Spełnienie jednego żądania oznaczało automatycznie wrogość pozostałych. Władca nie mógł zadowolić wszystkich, a coraz częściej nie mógł zadowolić nikogo. Najbardziej niebezpieczni byli jednak ci, którzy nie deklarowali się otwarcie. Czekali. Obserwowali. Byli gotowi poprzeć zwycięzcę, kimkolwiek by nie był. Taka neutralność była zdradą w najczystszej postaci, bo odbierała królowi ostatnią rzecz, na którą mógł liczyć – pewność. W państwie, w którym nikt nie chce być pierwszy, każdy czeka na upadek. Król zaczął rozumieć, że jego przeciwnicy nie muszą działać wspólnie, by go obalić. Wystarczyło, że nikt nie chciał go już bronić. Władza bez obrońców jest tylko iluzją. Tron bez lojalności jest pusty, nawet jeśli ktoś na nim siedzi. I właśnie to było najstraszniejsze odkrycie tej fazy kryzysu. W pewnym momencie władca uświadomił sobie brutalną prawdę. Jeśli wszyscy są przeciwko niemu, to znaczy, że nie może liczyć na nikogo poza sobą. Ta myśl była zarówno przerażająca, jak i wyzwalająca. Przerażająca, bo oznaczała pełną izolację. Wyzwalająca, bo zdejmowała złudzenia. Od tej chwili król wiedział, że nie ma już czego bronić w dotychczasowy sposób. To był moment, w którym skończyła się polityka oparta na kompromisie, a zaczęła walka o przetrwanie. Król, którego chcieli obalić wszyscy, stanął przed wyborem: pozwolić, by naciski go zmiażdżyły, albo znaleźć sposób, by przeżyć w świecie, w którym nie ma już sojuszników. I choć jeszcze nie wiedział, jak to zrobi, jedno było pewne: droga powrotu do dawnej władzy już nie istniała. Dwór królewski, który niegdyś był centrum władzy i miejscem, gdzie zapadały decyzje ważące o losach kraju, zmienił się w przestrzeń nieufności i strachu. Król szybko zrozumiał, że największe zagrożenie nie czai się poza murami zamku, lecz w jego wnętrzu.
Korytarze, którymi codziennie przechadzał się władca, stały się labiryntem szeptów, spojrzeń i niedopowiedzeń. Każda rozmowa mogła zostać podsłuchana, każde słowo wyrwane z kontekstu i użyte przeciwko niemu. Dwór przestał być miejscem władzy, stał się polem minowym. Król coraz rzadziej ufał tym, którzy stali najbliżej. Doradcy, których głosy kiedyś brzmiały pewnie i lojalnie, teraz ważyli każde zdanie. Niektórzy mówili mniej, inni zbyt dużo, jakby próbowali coś ukryć pod nadmiarem słów. Władca nauczył się czytać nie to, co mówiono, lecz to, co przemilczano. Milczenie bywało bardziej wymowne niż najostrzejsza krytyka. A na dworze milczenia było coraz więcej. Najbardziej niepokojące było poczucie stałej obserwacji. Król miał wrażenie, że jego ruchy są śledzone, decyzje analizowane, a nawet prywatne chwile stają się elementem politycznej gry. Gdy spacerował po dziedzińcu, widział, jak rozmowy cichną na jego widok. Gdy opuszczał salę narad, natychmiast rozpoczynały się nowe dyskusje, już bez niego. Dwór funkcjonował jak organizm, który nauczył się działać niezależnie od serca. Z czasem król dostrzegł, że zdrada nie ma jednego oblicza. Jedni knuli otwarcie, licząc na szybkie rozwiązanie i nowy układ sił. Inni działali ostrożniej, budując sieć wpływów, która miała przetrwać bez względu na to, kto zasiądzie na tronie. Najgroźniejsi byli jednak ci, którzy udawali neutralność. Nie atakowali króla, ale też go nie bronili. Czekali. A w polityce czekanie bywa najskuteczniejszą formą zdrady. Król zaczął ograniczać zaufanie do minimum. Spotkania stawały się krótsze, decyzje bardziej ogólne, a prawdziwe intencje ukrywane nawet przed tymi, którzy jeszcze niedawno należeli do najbliższego kręgu. Władca wiedział, że otwartość w takich warunkach jest słabością. Dwór, który kiedyś był narzędziem rządzenia, teraz wymuszał na nim samotność. Król był obecny wszędzie, a jednocześnie coraz bardziej odizolowany. Noc nie przynosiła wytchnienia. Wręcz przeciwnie, po zmroku dwór ożywał. To wtedy odbywały się nieformalne spotkania, tajne narady i rozmowy, które decydowały o przyszłości państwa. Król wiedział, że wiele decyzji zapada właśnie wtedy, gdy on sam pozostaje zamknięty w swoich komnatach. Myśl, że los korony może być przesądzany bez jego udziału, była trudniejsza do zniesienia niż otwarty bunt. W tych warunkach każdy dzień stawał się próbą nerwów. Król musiał udawać spokój, choć wewnętrznie narastało w nim napięcie. Każdy gest mógł zostać zinterpretowany jako oznaka słabości albo prowokacji. Władca balansował na granicy, zbyt ostra reakcja mogła przyspieszyć spisek, zbyt łagodna utwierdzić wrogów w przekonaniu, że tron jest bezbronny. Dwór wymuszał grę, w której nie było bezpiecznych ruchów. Z czasem król zrozumiał, że nie może już traktować dworu jako jedności. Musiał patrzeć na niego jak na zbiór rywalizujących ze sobą frakcji, połączonych jedynie wspólnym celem – osłabieniem korony. Każda z nich miała własne ambicje, własne lęki i własne granice.
To była jedyna słabość tej pozornie monolitycznej opozycji. Jeśli król miał przetrwać, musiał nauczyć się ją wykorzystać. Najtrudniejsze było jednak pogodzenie się z myślą, że zdrada stała się codziennością. Nie była już dramatycznym wydarzeniem, lecz elementem krajobrazu politycznego. Dwór pełen wrogów nie wybuchał nagle, on dusił powoli. Król czuł, jak każda kolejna decyzja zapada w coraz węższym kręgu, jak pole manewru się kurczy. A jednak właśnie w tej klaustrofobicznej atmosferze rodziło się coś nowego. Władca zaczął rozumieć, że skoro dwór jest przeciwko niemu, musi przestać traktować go jak centrum swojej władzy. Musi znaleźć sposób działania poza jego strukturami, poza oficjalnymi naradami i rytuałami. Dwór stał się wrogiem, ale też źródłem informacji, które, odpowiednio użyte, mogły obrócić się przeciwko tym, którzy czuli się już zwycięzcami. Król jeszcze nie wiedział jak, ale wiedział jedno: jeśli ma przetrwać, musi nauczyć się walczyć w miejscu, gdzie wszyscy uznali go za przegranego. Plan nie powstał w jednej chwili. Nie był dziełem jednego umysłu ani jednego spotkania. Rodził się powoli, w rozmowach prowadzonych półgłosem, w listach pisanych ostrożnym językiem, w spojrzeniach wymienianych ponad stołem podczas oficjalnych narad. Król zrozumiał, że to, co wcześniej było tylko nastrojem, zaczyna przybierać konkretną formę. Detronizacja przestawała być fantazją sfrustrowanych możnych. Stawała się projektem. Najgroźniejsze było to, że spiskowcy nie chcieli wyglądać jak zdrajcy. Przeciwnie, starali się ubrać swoje działania w język odpowiedzialności i troski o państwo. Mówili o konieczności stabilizacji, o ratowaniu kraju przed chaosem, o czasowej zmianie władzy. Król miał nie zostać obalony, lecz odsunięty. Nie zhańbiony, lecz ocalony przed dalszymi błędami. Był to plan cyniczny i sprytny, bo odbierał koronie moralną przewagę. W kuluarach zaczęły krążyć konkretne nazwiska. Pojawili się kandydaci na regentów, tymczasowych opiekunów państwa, a nawet potencjalnych następców. Każda frakcja miała własną wizję przyszłości, ale wszystkie zgadzały się co do jednego: obecny król musi zniknąć z centrum władzy. Niektórzy liczyli na szybkie rozwiązanie, inni chcieli przeciągać proces, by zabezpieczyć własne interesy. Chaos planów paradoksalnie przyspieszał wydarzenia. Król dowiadywał się o tych ruchach fragmentarycznie. Jedna informacja pochodziła od przerażonego dworzanina, inna od zagranicznego posła, który zbyt wiele wiedział. Jeszcze inna była efektem zwykłej nieuwagi spiskowców, którzy zaczęli czuć się zbyt pewnie. Z tych strzępów władca składał obraz zagrożenia. I im więcej wiedział, tym bardziej zdawał sobie sprawę, że czasu zostało bardzo niewiele. Plan detronizacji opierał się na zaskoczeniu. Króla chciano postawić przed faktem dokonanym, odciąć go od informacji, od straży, od wpływu na wydarzenia. W najlepszym dla spiskowców scenariuszu miał zostać zmuszony do podpisania dokumentów ograniczających jego władzę. W najgorszym uwięziony dla dobra państwa.
Przemoc nie była pierwszym wyborem, ale nikt jej nie wykluczał. Korona była celem. Środki miały znaczenie drugorzędne. Europa przyglądała się temu z uwagą. Obce dwory nie ingerowały jeszcze otwarcie, ale były gotowe uznać nową władzę natychmiast po jej ustanowieniu. Dla nich stabilność była ważniejsza niż legalność. Jeśli król upadnie szybko i bez wojny domowej, nikt nie będzie zadawał trudnych pytań. Ta świadomość dodawała spiskowcom odwagi. Czuli, że świat stoi po ich stronie. Najbardziej bolesne dla króla było to, że plan detronizacji nie wywoływał oburzenia. Dwór przyjął go z chłodną ciekawością, jakby była to jedna z wielu politycznych opcji. Nikt nie pytał, czy to zdrada. Pytano, czy to się uda. To był moment, w którym władca zrozumiał, jak głęboko sięgnął rozkład. Gdy obalenie króla staje się tematem technicznym, a nie moralnym, państwo znajduje się na granicy przepaści. Król musiał zachować pozory niewiedzy. Nie mógł zareagować zbyt wcześnie, bo ujawniłby swoje źródła i przyspieszył działania wrogów. Nie mógł też czekać zbyt długo. Każdy dzień przybliżał moment, w którym plan stanie się nieodwracalny. Władca znalazł się w potrzasku czasu. Wiedział, że jeśli wykona ruch za wcześnie, przegra. Jeśli za późno, przegra również. W tych dniach jego samotność stała się niemal absolutna. Nawet ci, którzy jeszcze nie byli wrogami, bali się okazać wsparcie. Strach paraliżował lojalność. Król zrozumiał, że musi działać tak, jakby był już obalony, bez wsparcia, bez struktur, bez pewności. Musiał myśleć jak ktoś, kto nie ma nic do stracenia. Plan detronizacji był niemal gotowy. Brakowało tylko jednego impulsu, pretekstu, momentu, który pozwoliłby uruchomić całą machinę. Król wiedział, że taki moment nadejdzie. I że gdy nadejdzie, nie będzie już czasu na wahanie. Albo uprzedzi ruch wrogów, albo zostanie zmiażdżony przez mechanizm, który powstał w ciszy jego własnego dworu. To był punkt, w którym historia przestaje być opowieścią o kryzysie, a staje się opowieścią o walce o przetrwanie. Król nie mógł już liczyć na tradycyjne narzędzia władzy. Musiał znaleźć sposób, by rozbić plan, zanim ten zostanie uruchomiony. A to oznaczało jedno: najgroźniejsza noc była dopiero przed nim. Gdy król uświadomił sobie pełny kształt planu detronizacji, dotarła do niego prawda, od której nie było już ucieczki, nie miał żadnych klasycznych narzędzi obrony. Wojsko istniało tylko na pergaminie, rozproszone, niedofinansowane i lojalne bardziej wobec lokalnych możnych niż wobec korony. Próba wezwania chorągwi skończyłaby się kompromitacją, a kompromitacja w tej chwili oznaczałaby natychmiastowy upadek. Król wiedział, że jeśli spróbuje sięgnąć po siłę, o jedynie własną bezradność. Skarbiec był pusty.
Nie było pieniędzy, by kupić lojalność niezdecydowanych, nie było środków na nagłe nagrody ani na szybkie działania. Złoto, które kiedyś scalało władzę, przestało istnieć. To czyniło sytuację jeszcze bardziej beznadziejną. Władca nie mógł ani straszyć, ani przekupywać. Został pozbawiony dwóch najważniejszych walut polityki. Pozostawało tylko coś, czego nie da się zapisać w rachunkach: czas i umiejętność jego wykorzystania. Każda droga, którą rozważał, prowadziła do klęski. Ucieczka z kraju oznaczałaby przyznanie się do porażki i oddanie Polski w ręce tych, którzy już szykowali się do przejęcia władzy. Otwarte oskarżenie możnych groziło natychmiastowym przyspieszeniem spisku i legalizacją detronizacji pod hasłem ratowania państwa. Próba zwołania Wielkiego Zgromadzenia była równie ryzykowna, spiskowcy mieli tam przewagę liczebną i moralną, przynajmniej na pokaz. Król znalazł się w sytuacji, w której nie mógł ani działać jawnie, ani pozostać bierny. Bezczynność była najgorszą z możliwych opcji. Każdy dzień zwłoki wzmacniał jego przeciwników, utwierdzał niezdecydowanych w przekonaniu, że tron jest już stracony. Władca wiedział, że jeśli pozwoli wydarzeniom toczyć się własnym rytmem, historia sama go usunie, bez dramatycznego finału, bez walki, bez szansy na obronę. To właśnie w tej chwili zrozumiał, że jego słabość może stać się jedyną przewagą. Spiskowcy byli przekonani, że król jest bezbronny, że nie ma już żadnych kart w ręku. Ta pewność siebie czyniła ich mniej ostrożnymi. Zaczęli mówić zbyt wiele, ufać zbyt wielu ludziom, przyspieszać działania. Król postanowił nie burzyć tego przekonania. Przeciwnie, postanowił je wzmocnić. Zamiast reagować gwałtownie, zaczął milczeć. Zamiast stawiać żądania, zaczął słuchać. Pozornie wycofał się z aktywnej polityki, jakby pogodził się z losem. Dla wrogów był to znak słabości. Dla króla jedyna możliwa strategia. Wiedział, że w polityce najgroźniejszy bywa nie ten, kto krzyczy, lecz ten, kto obserwuje. Każda rozmowa, każdy szept, każdy nieostrożny gest dostarczał mu informacji. Władca zaczął postrzegać swoich przeciwników nie jako jednolity obóz, lecz jako zbiór sprzecznych interesów. Jedni chcieli szybkiej detronizacji, inni woleli przeciągać proces. Jedni liczyli na poparcie zagranicy, inni bali się obcej ingerencji. Te różnice były głębokie, choć jeszcze ukryte. Król zrozumiał, że jeśli uda mu się je uwypuklić, spisek zacznie się rozpadać pod własnym ciężarem. Najtrudniejsze było opanowanie własnego strachu. Każdej nocy król musiał liczyć się z tym, że następny dzień może przynieść jego upadek. Każda audiencja mogła być ostatnia, każda narada pułapką.
Władca żył w ciągłym napięciu, świadomy, że gra toczy się o wszystko. A jednak właśnie ta świadomość dawała mu jasność myślenia. Człowiek, który nie ma już nic do stracenia, przestaje się bać w sposób, który paraliżuje. Król zaczął przygotowywać się do ruchu, który musiał być jednocześnie niewidoczny i decydujący. Nie mógł liczyć na spektakularne zwycięstwo. Jego celem było przetrwanie i rozbicie planu przeciwników, zanim osiągnie punkt bez powrotu. Wiedział, że będzie to manewr na granicy ryzyka, wymagający idealnego wyczucia czasu. Jeden błąd oznaczałby natychmiastową klęskę. W tej fazie kryzysu korona była naprawdę w potrzasku. Zaciśnięta między ambicjami możnych, oczekiwaniami zagranicy i własną słabością. Król stał sam, bez armii i bez wyjścia, zmuszony do walki w warunkach, które z góry skazywały go na porażkę. A jednak właśnie wtedy, gdy wszyscy uznali jego los za przesądzony, w ciszy i napięciu zaczął rodzić się plan, który miał odmienić bieg wydarzeń. To był moment, w którym władca przestał myśleć jak król epoki miecza i złota, a zaczął działać jak gracz, dla którego najważniejszą bronią jest ludzki strach i nieufność. I choć jeszcze nikt o tym nie wiedział, mechanizm detronizacji zaczął właśnie pękać, nie od zewnętrznego uderzenia, lecz od środka. Noc, na którą czekali wszyscy, nadeszła bez fanfar. Nie było bębnów ani pochodni, nie było publicznych wezwań ani otwartego buntu. Była cisza, gęsta, nienaturalna, wypełniona napięciem. Król wiedział, że właśnie tej nocy plan detronizacji miał zostać uruchomiony. Daty już krążyły szeptem, nazwiska były znane, role przydzielone. Wystarczył jeden impuls, jeden pretekst, by korona została odsunięta, a on sam zniknął z centrum władzy. Dwór zasnął pozornie spokojnie, ale pod tą powierzchnią trwał ruch. Posłańcy przemieszczali się bocznymi korytarzami, drzwi zamykały się szybciej niż zwykle, a rozmowy urywały się nagle, gdy ktoś nieoczekiwanie wchodził do sali. Król nie miał złudzeń, tej nocy nie chodziło już o debatę. Chodziło o fakt dokonany. O świt, który miał przynieść nowy porządek. Władca nie zamknął się w komnatach. Przeciwnie, pozostał czujny, obecny, choć niemal niewidoczny. Wiedział, że jego największą przewagą jest to, że spiskowcy wierzą w jego bezradność. W ich oczach był już przegrany, zbyt słaby, by zareagować. Ta pewność siebie była ich największym błędem. Król postanowił ją wykorzystać do ostatniej chwili. Pierwszy ruch nie był spektakularny. Był drobny, niemal niezauważalny. Król dopuścił do tego, by informacje o spisku dotarły do wybranych osób, nie wszystkich, lecz dokładnie tych, których reakcja mogła wprowadzić chaos. Jednym zasugerowano, że inni już się wycofali. Drugim, że ich nazwiska pojawiają się w rozmowach częściej, niż by chcieli. Nie były to groźby.
Były to sygnały. A sygnały w świecie zdrady działają szybciej niż rozkazy. W miarę jak noc się pogłębiała, jedność spiskowców zaczęła się kruszyć. Ludzie, którzy jeszcze kilka godzin wcześniej czuli się pewnie, zaczęli się wahać. Pojawiły się pytania, kto zdradził? Kto gra na dwa fronty? Kto zostanie poświęcony, jeśli plan się nie powiedzie? Każdy z nich wiedział, że detronizacja może się udać tylko wtedy, gdy będzie szybka i wspólna. Wahanie jednego oznaczało ryzyko dla wszystkich. Król nie przyspieszał wydarzeń. Pozwalał im dojrzewać w niepewności. Wiedział, że strach działa najlepiej, gdy nie ma jednego źródła. Gdy każdy boi się każdego. W pewnym momencie kilku kluczowych możnych zaczęło się wycofywać, nie otwarcie, lecz przez brak działania. Nie przyszli na umówione spotkania, nie wysłali posłańców, nie potwierdzili gotowości. To wystarczyło, by plan zaczął się chwiać. Najbardziej ryzykownym momentem było zwołanie nagłej, nocnej narady. Król zrobił to bez oskarżeń i bez dramatycznych słów. Jego spokój był bardziej niepokojący niż gniew. Postawił możnych przed prostym faktem: sytuacja w państwie jest krytyczna i wymaga natychmiastowej odpowiedzialności. Nie mówił o spisku. Nie musiał. Każdy wiedział, o co chodzi. Każdy wiedział też, że każde słowo może zostać zapamiętane. W tej chwili maski zaczęły opadać. Jedni mówili zbyt gorliwie, próbując ukryć strach. Inni milczeli, bo bali się powiedzieć cokolwiek. Król obserwował uważnie. Ta noc była dla niego testem lojalności, którego nie dało się oszukać. Władca zrozumiał, że choć nie ma armii, ma coś równie potężnego – kontrolę nad tempem wydarzeń. Detronizacja, która miała być szybkim ciosem, zaczęła się rozmywać. Brak jednomyślności, brak odwagi, brak pewności. Spiskowcy zrozumieli, że jeśli uderzą teraz i przegrają, nie będzie dla nich odwrotu. A jeśli się wstrzymają, być może uda się jeszcze coś uratować. Ta chwila wahania była wszystkim, czego potrzebował król. Gdy noc zbliżała się ku końcowi, stało się jasne, że plan nie został uruchomiony. Nie dlatego, że został odkryty w całości, lecz dlatego, że stracił spójność. Każdy czekał na ruch innych. Nikt nie chciał być pierwszy. A w polityce noc, w której nikt nie odważy się działać, jest nocą przegranej. Król doczekał świtu bez triumfu. Wiedział, że to nie koniec walki, lecz punkt zwrotny. Najgroźniejsza noc minęła. Korona nie upadła. Ale cena była wysoka, pełna świadomość, że od tej chwili władza nie będzie opierać się na zaufaniu, lecz na pamięci tej nocy. To była noc, która miała wszystko zakończyć, a zamiast tego ujawniła, że nawet w potrzasku można znaleźć chwilę oddechu. I że czasem o losie króla nie decyduje siła, lecz to, kto pierwszy mrugnie w ciemności.